Siema, w dzisiejszym odcinku będziemy mówić, jak nienawidzę, jak ktoś tak mówi albo pisze. A więc tak, numer jeden to nienawidzę, jak ktoś tak mówi albo pisze. Yy, daję wam takie przykładowe. Misia, kochana, piękna, słodka moja. Boże, no sorry, ale to dla mnie to jest taki cringe i jakby to jakaś taka pick me girl mówiła, że misia, kochana, słodka. Sorry, ale dla mnie to jest cringe. A i jak coś, to jest tylko moja opinia i ja mam prawo do swojej własnej opinii. Mówię tak, bo zaraz by się pojawiły jakieś hejty, a jeśli moja opinia cię nie interesuje, to wypierdalaj z tego filmu. Co ty tu robisz? Wypierdalaj, jeśli nie interesuje cię moja opinia i chcesz tylko mnie zhejtować. Dobra, numer dwa. Ja nienawidzę, jak ktoś tak mówi zdrobniale, na przykład yy, koślam cię, mis, misiaczku, koślaś mnie i o Jezu, ale słodko. Nienawidzę, jak ktoś tak mówi, bo dla mnie to jest cringe, to skręca i wykręca, naprawdę. Ja sama nie mogę uwierzyć, że ja tak powiedziałam. No nienawidzę, jak ktoś tak mówi, koślam cię, Kosia, nie kosiaś mnie. Boże, to jest cringe, normalnie cringe, na serio. Trzecie. Trzecie to jest aha, aha, że się zesrałeś czy co? Boże, aha, jak tak można napisać, to ja od razu myślę, że, że aha, że, że ktoś jest na mnie zły albo wściekły. Boże, możecie tu pisać aha, że, że jeszcze, że nic, że patrzcie, czegoś nie skumaliście. No nie, i wypiszecie aha. To napiszcie aha i tam jeszcze kilka a, to wtedy będzie wiadomo, że się nie obraziliście na nas czy coś, coś takiego. Czwarte. Czwarte to jest ok. Nienawidzę, jak ktoś pisze ok. Naprawdę, nienawidzę, bo ja wtedy myślę, że coś zrobiłam, że ktoś się na mnie obraził. Naprawdę, yy, yy, naprawdę możecie dopisać ok, ale jak dla was jest ok takie, takie cringe, to napiszcie ok. Naprawdę, te dwie literki wam nic nie zrobią. Naprawdę możecie napisać ok, ok, spoko, nawet możecie napisać, ale błagam, nie piszcie ok. Błagam was. Czwarte albo piąte, nie wiem, już nie pamiętam. Nienawidzę, jak ktoś pisze, jak chcesz, jak chcesz, Boże, to ja się ciebie pytam, na przykład yy, chcesz wyjść yy, do Maka czy do K F C? I ta osoba odpisuje, jak chcesz, Boże, to ja się pytam ciebie, jak chcesz, więc nie pisz mi, jak chcesz, to ja się pytam ciebie, bo ja nie wiem, gdzie iść, a ty mi odpisujesz, jak chcesz. Prawda. Kolejne słowo, które mnie irytuje i denerwuje, to czemu. Znaczy nie te popularne czemu przesło kreskowane, tylko po prostu czemu. Yy, na przykład jak ktoś do ciebie pisze, hej, chcesz wyjść? A ja odpisuję nie, a ta się osoba pyta czemu. No po prostu, Boże, nie chcę, nie chce mi się, albo jak odpisuję, że nie, nie chce mi się wyjść na dwór, a ta osoba pisze czemu. No bo mi się nie chce, Boże, po prostu. Jezu, czego wy nie rozumiecie? To na tyle, bo ja nie mam pomysłu na więcej. I ogólnie na koniec chciałabym powiedzieć, że ten film nie ma do nikogo celu obrazić, po prostu to jest moja opinia i myślę, że ludzie, którzy tak piszą, to żeby to zmienili. Ale nie mam problemu, jak ktoś Jak ktoś y, tak pisze i ktoś tak lubi, to sobie, to sobie tak piszcie. Naprawdę, film nie miał celu nikogo urazić. Pamiętajcie. No, to tylko moja opinia. Bye.